Słuchajcie, sorry, ale niedostatecznie pochwaliłem ten tom, więc wracam, żeby zrobić to teraz. Okazuje się, że jak przeczyta się to w całości, ja to czytałem w zeszytach z miesiąca na miesiąc, to efekt jest jeszcze lepszy. Zacznijmy może od tego, że jak ja pierwszy raz trafiłem na postać Moon Knighta i zacząłem grzebać, żeby coś poczytać tak typowo Moon Knightowego, no to cofnąłem się do tej pierwszej serii Moon Knighta, gdzie on jest po prostu klonem Batmana, ale potem dzieje się coś dziwnego. Każdy kolejny scenarzysta zachowuje się, jakby przeczytał parę zdań o Moon Knightie z Wikipedii, a następnie interpretuje to jak chce. I nie mówię, że to jest coś złego, to jest w pewien sposób ciekawe, ale długofalowo się nie broni. Powstało na podstawie tego podejścia kilka różnych serii. Były takie, które były bardzo mroczne i według mnie dobre, jak na przykład seria Hustona. Powstały też takie jak na przykład seria Bendisa, która według mnie jest kompletnie nietrafiona. Powstał Lemire, który był ok. Drobne wtrącenie. Run Lemire'a był bardzo nawet spoko, ale do momentu jak sobie uświadomicie, że zakończenie, które nam dał, w sumie jest dobre, o ile nie zamierzacie już opowiadać nigdy żadnych historii z Moon Knightem. W każdym innym przypadku Moon Knight no niestety potrzebuje jakiejś relacji z Khonshu. Powstał Ellis, który był rewolucyjny, ale jednocześnie nie był kompletnie spójny. W sensie to było sześć zeszytów, ale to nie była zamknięta całość, to była bardziej antologia. I na to przychodzi Jed MacKay, przychodzi w bardzo ciekawym momencie, no bo Moon Knight dopiero co brał udział w Age of Khonshu, czyli no takim dużym evencie, jeżeli chodzi o Avengersów. Będzie konieczność zbudowania relacji z Khonshu na nowo, na tym nowym status quo, ale będzie też taka próba stworzenia grupy postaci drugoplanowych wokół Moon Knighta, tak żeby to wszystko nie wyglądało jak kartonowe figury w jego tle, tylko żeby to był żyjący element. Ale co uważam jest absolutnie fenomenalne, to w połowie tego tomu zaczyna nam się wbijać fabularnie no jakby inna seria, inny event. A zwykle jak tak jest, to nagle inni scenarzyści z jakiejś właśnie ważniejszej serii zaczynają brać waszą postać i się nią bawić, i potem odkładają ją na miejsce i okazuje się, że ta historia, którą opowiadaliście, to już trochę straciła sens. I to jest mikro spoiler do Diabelskich Rządów, ale tam jest taka sytuacja, że zbiry Fiska, w sensie Kingpina, łapią sobie Moon Knighta, osadzają go w więzieniu. Potem widzimy Moon Knighta, jak ucieka z tego więzienia i ma szmatą przewiązaną głowę, bo zrobił sobie sam maskę. No i w tym miejscu Jed MacKay musiał coś wymyślić, najlepiej coś, co miałoby sens. I wymyśla jeden zeszyt opowiadający o drugiej pięści Khonshu, który jest absolutnie fenomenalny, polecam serdecznie. Ale też mówi, słuchajcie, mój Moon Knight nie dałby się tak jak frajer złapać jakimś zbirom w zbrojach. On tam trafił do tego więzienia, ponieważ musiał tam trafić, on był w trakcie misji. I oddam go głównej serii dokładnie w tym samym status quo, w którym go potrzebujecie, czyli będzie miał szmatę na głowie i wymalowany półksiężyc. Uwielbiam kreatywność, uwielbiam tą serię, serdecznie polecam wszystkim, którzy chcieliby coś poczytać z Moon Knightem.